Czy ktoś z was w Rohackiej był dolinie? We mnie jeszcze jej uroda tkwi. I jeżeli wena na mnie spłynie, powiem, co się tam zdarzyło mi. Zobaczyłem kamień, leżał w trawie, zwykły, lecz mnie coś urzekło w nim. Wezmę i pamiątkę sobie sprawię, i na biurku będzie w domu mym. A wkoło trwała ciepła cisza gór, na błękitnym niebie trochę białych chmur. Każdy z was zapewne chwilę taką miał, czasem tylko świstak ją zakłócić śmiał. Dla kamienia to niewiele znaczy, lecz wyczułem niemy jego żal. Jak to nie zobaczę znów Rohaczy, nie powrócę do tatrzańskich hal. Pomyślałem, że to wykluczone, żeby kamień to do serca brał. A on szepnął do mnie: znajdź mi żonę, żebym z nią na biurku twoim stał. Żeby w niej jeszcze była cisza gór, żebyśmy mogli wieść ze sobą spór, co od stawu widać, no a czego nie, a jej ciepły granit by ogrzewał mnie. Gdy po kilku dniach na grani bystrej obły kamień ku mnie z góry spadł, pomyślałem, że to oczywiste, niech się toczą razem przez ten świat. Niech ich połączy ciepła cisza gór, niechaj ślub jesienią da im halny wiatr i niech kamyczków nam przysporzą wór, my je zaniesiemy potem znów do Tatr. Niech ich połączy ciepła cisza gór, niechaj ślub jesienią da im halny wiatr i niech kamyczków nam przysporzą wór, my je zaniesiemy potem znów do Tatr.
Oto kamienie, o których opowiada ta piosenka. To jest Władysław i jego żona Żorencja. On pochodzi ze Spalonej, wierzchołka między Banówką a Salatyńskim, ona spod Przełęczy Żarskiej. Zdradzę tajemnicę. Ona jest przy nadziei. Rozwiązanie nastąpi niedługo. Stąd te kwiatki. Żaruniu, to dla ciebie.